Oto realistyczna symulacja potencjalnej nowej pandemii, oparta na historycznych wzorcach Hiszpanka 1918, SARS 2003, H1N1 2009, Ebola i COVID-19, współczesnych trendach epidemiologicznych i technologicznych oraz psychologii społecznej, by tym razem ludzie w nią uwierzyli bez masowego negowania. Witam Cię serdecznie. W świecie, który wciąż nie otrząsnął się z traumy COVID-19, kolejne zagrożenie biologiczne może zostać przyjęte z niedowierzaniem, obojętnością lub skrajnym oporem. A jednak historia pokazuje, że pandemie powracają cyklicznie. Każda inna, każda groźniejsza, bardziej złożona, trudniejsza do zatrzymania. Teoria Piroliza 27 zakłada scenariusz nowej, globalnej pandemii, która nie zaczyna się od rządowych alarmów, lecz od serii pozornie niezwiązanych przypadków neurologicznych i zakrzepowych u młodych, zdrowych ludzi. Choroba ta, pozornie egzotyczna i lokalna, w ciągu kilkunastu miesięcy zmienia światowy porządek. Rządy wpadają w panikę, media społecznościowe wyprzedzają oficjalne komunikaty, a społeczeństwa zaczynają w to wierzyć, bo tym razem nie wystarczy wyłączyć telewizor. Tym razem zagrożenie jest widoczne na własnym ciele. W tej teorii pytamy nie tylko, czy to możliwe, ale przede wszystkim, czy jesteśmy gotowi uwierzyć, zanim będzie za późno. Symulacja nowej pandemii. Początek: grudzień 2026. Miejsce: Ameryka Południowa, Peru. Amazońska placówka badawcza. Przypadkowe zakażenie technika podczas pobierania próbek wirusów z nietoperzy. Pierwsze objawy: ból mięśni, podwyższona temperatura, spadek saturacji, mikrozakrzepy. Nowy wirus typu hybryda RNA, zmutowany arbowirus, nazwany roboczo Piroliza 27. Rodzaj choroby. Przenoszona przez komary tropikalne, płyny ustrojowe, aerozole. Ma cechy gorączki krwotocznej, ale z opóźnionym początkiem objawów do 12 dni. Warianty. Szybka mutacja powoduje trzy fale, różniące się objawami i śmiertelnością.
Przebieg pandemii 2026-2029. Faza pierwsza. Rozpoznanie i bagatelizowanie. Grudzień 2026, marzec 2027. Lokalne ogniska w Peru, Brazylii i Kolumbii. Władze nie ogłaszają zagrożenia. WHO informuje tylko o lokalnej chorobie tropikalnej. W marcu dochodzi do zakażeń w USA i Hiszpanii. Podróżni, migranci. Faza druga. Eksplozja i panika. Kwiecień, sierpień 2027. Wirus trafia do Europy i Azji. Rozwija się powoli, ale ma bardzo wysoki wskaźnik powikłań neurologicznych i sercowo-naczyniowych, nawet po łagodnym przebiegu. Śmiertelność 2,4%, ale trwałe powikłania u 12-20% chorych. Media pokazują wycieńczonych pacjentów, nie tylko zgony. Tym razem lekarze i pielęgniarki jako pierwsi alarmują, wrzucając nagrania z SOR-ów. Społeczeństwo szybko nabiera zaufania, bo zagrożenie nie dotyczy tylko starszych ludzi. Faza trzecia. Nowy porządek biologiczny 2028-2029. Wprowadza się paszporty biologiczne, mierzące nie tylko szczepienia, ale i poziom odporności krzyżowej. Leki przeciwwirusowe są dostępne, ale tylko odpłatnie i warunkowo. Pojawia się podejrzenie, że szczepionki nie zapobiegają transmisji, ale łagodzą skutki neurologiczne. WHO proponuje powołanie Globalnej Rady Odporności Społecznej. Dlaczego tym razem ludzie w to uwierzą? Zmieniają się objawy. Nie będą to tylko przeziębieniowe symptomy, ale coś bardziej widocznego. Porażenia, omdlenia, utraty przytomności, krwotoki. Nie tylko seniorzy. Najbardziej zagrożoną grupą będą osoby 20-40 lat. Brak jednej narracji. Pandemia nie zacznie się od rządów, ale od lekarzy, naukowców i rodzin z TikToka, które pokazują przebieg choroby u bliskich. Widoczne skutki neurologiczne i zawały u młodych zawodników sportowych, celebrytów. Efekt medialny. Brak czasu na dezinformację. Wirus rozprzestrzeni się powoli, ale nieprzewidywalnie, powodując realny chaos, niemedialny. Kiedy może dojść do nowej pandemii? Bazując na rytmie wcześniejszych pandemii, średnio to co 10-15 lat, oraz wzrastającym ryzyku zoonoz, przenoszenie wirusów ze zwierząt, nowa pandemia może wybuchnąć między 2026 a 2030 rokiem.
Jak na nową pandemię zareagują rządy? Etap pierwszy. Bagatelizacja i ukrywanie. Grudzień 2026, marzec 2027. Peru i Brazylia. Ognisko epidemii. Rządy tuszują sprawę. Strach przed oskarżeniami o utratę kontroli nad terenami objętymi ochroną środowiskową. Prasa lokalna publikuje artykuły o dziwnej chorobie z Amazonii, ale są szybko cenzurowane. WHO otrzymuje informacje o przypadkach gorączki krwotocznej, ale początkowo nie uznaje ich za zagrożenie globalne. USA i Unia Europejska. Władze ignorują sygnały z Ameryki Południowej. CDC i ECDC wydają jedynie komunikaty o obserwacji nietypowych zakażeń. Wywiady USA i Izraela wiedzą o potencjalnym zagrożeniu, ale przekazują to tylko w dokumentach wewnętrznych. Etap drugi. Panika i kontrola. Kwiecień, wrzesień 2027. Stany Zjednoczone po wykryciu zakażeń w Nowym Jorku i Miami rząd ogłasza stany zagrożenia biologicznego. Wojsko wspiera lokalne szpitale, uruchamiane są rezerwy medyczne FEMA. Prezydent występuje z dramatycznym przemówieniem. Nie powtórzymy błędów z 2020 roku. Zakaz zgromadzeń, zamknięcie szkół, ale tylko lokalnie. Szybkie zalecenia prac nad szczepionką w DARPA i firmach biotechnologicznych. Unia Europejska. Reakcja jest spóźniona. Władze krajów członkowskich reagują niespójnie. Niemcy szybko mobilizują się medycznie. Ograniczenia w podróżach. Francja? Protesty przeciwko lockdownowi i chaos informacyjny. Polska, Czechy, Węgry. Rząd nie chce wprowadzać ograniczeń, obawiając się oskarżeń o nadużycia jak za czasów COVID-19. Unia Europejska wprowadza certyfikat zdrowia P27, który warunkuje podróże wewnątrz Schengen. Chiny i Rosja. Chiny zamykają granice i wprowadzają całkowitą kwarantannę miast portowych. Oficjalna narracja? Zachodni wirus. Propaganda wykorzystuje to do zwiększenia izolacjonizmu. Rosja ogłasza stan podwyższonej gotowości wojskowo-medycznej, ale unika lockdownów. Stawia na naturalne uodpornienie i leki ziołowe. Etap trzeci. Kontrolowane społeczeństwa. 2028-2029. Wprowadzenie globalnego systemu kontroli zdrowia. WHO i Światowe Forum Ekonomiczne ogłaszają powstanie GHSN Global Health Security Network, sieci bezpieczeństwa zdrowotnego świata. Obowiązuje biometryczne paszporty odporności, cykliczne testy odporności komórkowej, udział w międzynarodowych ćwiczeniach pandemicznych. Stany Zjednoczone.
Wprowadzenie pakietu ustaw Piroliza, zbiór przepisów umożliwiających przymusowe leczenie w stanach zagrożenia biologicznego, blokowanie kont osobom łamiącym przepisy kwarantanny, geolokalizację kontaktów zakażonych. Unia Europejska tworzy Europejską Agencję Bezpieczeństwa Zdrowotnego, niezależną od rządów narodowych. Kraje członkowskie tracą część kompetencji w sprawach zdrowotnych. Polska, Słowacja i Bułgaria sprzeciwiają się centralizacji biologicznej, ale są zmuszone do podpisania nowego traktatu. Symulowana pandemia Piroliza 27 to realistyczna wizja nowego globalnego zagrożenia zdrowotnego, które wybucha około 2026 roku i przebiega zupełnie inaczej niż COVID-19. Tym razem choroba jest bardziej podstępna. Nie atakuje głównie starszych, lecz osoby młode i zdrowe, wywołując groźne powikłania neurologiczne, sercowe i zakrzepowe. Początkowe objawy są łagodne, co opóźnia reakcję i sprzyja rozprzestrzenianiu się wirusa. Rządy świata najpierw bagatelizują zagrożenie, potem w panice wprowadzają chaotyczne obostrzenia. Społeczeństwo wyczulone po pandemii COVID-19 początkowo reaguje sceptycznie, jednak widoczne skutki choroby, cierpienia młodych ludzi oraz oddolne nagrania z sorów i mediów społecznościowych powodują, że ludzie tym razem wierzą. W odpowiedzi państwa i organizacje międzynarodowe wprowadzają nowe formy kontroli: paszporty odporności, obowiązkowe testy, certyfikaty biologiczne i nadzór cyfrowy. WHO i Unia Europejska tworzą struktury ponadnarodowe zarządzające zdrowiem publicznym, a pandemia staje się pretekstem do globalnej przebudowy systemu politycznego i społecznego pod hasłem bezpieczeństwa biologicznego. Ta symulacja pokazuje, jak łatwo może dojść do nowego globalnego kryzysu, jeśli zostanie połączona realna choroba, technologia kontroli i strach społeczny, który tym razem będzie silniejszy niż teoria spiskowa. Pytania do przemyślenia. Dlaczego ludzie przestali wierzyć w pandemię i co musiałoby się stać, by znów uwierzyli? Czy nowy wirus mógłby atakować bezpośrednio młodych, sprawnych ludzi i co by to zmieniło? Gdyby objawy były widoczne na zewnątrz, paraliż, krwotoki, czy społeczeństwo zareagowałoby inaczej? Czy pandemia może być pretekstem do wprowadzenia globalnego systemu zdrowotno-biologicznego? Czy nowa pandemia musi mieć naturalne pochodzenie, by ludzie w nią uwierzyli? Dziękuję, że słuchasz.